Witajcie, jestem Magret i dzisiaj razem z Ashem wybierzemy się do dzielnicy na targ rybny. Nie do...
Reszta mogła już spisać Denskę na straty, ale nie ja.
<laughs> Okej. Okay. Jesteśmy, rozpoczynamy rozdział drugi, port rybacki i będziemy wybierać się na targ rybny. Ale chyba mamy towarzystwo. No, chyba tak.
Ha-ha!
Dawaj, Ash, musimy się gdzieś schować chyba. No, cała zgraja tutaj przyszła.
Uuu, ale strzał! Jakie durne ptaki!
Daj im spokój!
Bo co? Są durne!
Bo tak mówię!
A! Chcesz, żebym ci obił tę twoją facjatę?
Kanapę se obi.
Hej! Przestańcie już. Słyszycie coś?
Że niby co?
Coś się tu szwenda.
Może to duch z latarni?
Ej, duch to nie bajka, widziałem.
Zamknijcie się wreszcie, przez was nie słyszę.
Ej, Beatrice, może zapomniałaś? Ale
Okej. Czyli wygląda na to, że będziemy musieli unikać naszych prześladowców i starać się, żeby no, nas nie znaleźli. A, jest pierwsza ściana z...
Więcej żarówek. Chyba tu można by zacząć.
Mhm, dobrze, to zaczniemy. A co nam się? Plamek pomoże ci znaleźć miejsce do malowania dżinów. Okej, czyli tutaj <laughs> możemy stworzyć swojego y, kolejnego dżina.
<laughs> Okej, ten pamiętam dobrze.
Dobra. <laughs> No to dawaj, Ash będziemy rysować, malować. Mhm.
No dobra.
Mieliśmy już tego, to może weźmiemy sobie teraz... A weźmy tego, niech będzie. Malując dżina idź od góry do dołu. No okej. Okay. Oj, jakiś taki krzywulek nam wyszedł. A niech będzie, też krzywulek może być. Dobra, to co? Aha, doszło nam jak jeszcze jakiś jeden element. A możemy ogon. No dobra, też może mieć ogon, czemu nie?
O to chodzi.
<laughs> Dobra, no to wróćmy. I to co? Zrobimy mu może... E, zrobimy mu dwa rogi. Oj, on biedny wygląda, jakby był bardzo zmęczony.
Dobra, zobaczmy.
A jeden większy, drugi mniejszy też może być. <laughs>
Coraz ciekawiej.
No, Nika, Nikaro, Boże. Ale tak, mam straszne, um, jak pierwszy raz czytałam opis tej gry, miałam takie przeświadczenie, że podobny motyw już skądś znam i po chwili zastanowienia pomyślałam, że tak, że jest taka książka, nazywa się Yumi i Malarz Koszmarów Brandona Sandersona i właśnie e, główna postać, czyli Nikaro, jest malarzem, który, <laughs>
O! Witamy!
który również porusza się po mieście i ma za zadanie...
Co jest? Pominąłem żarówkę?
A, tutaj, okej. Który ma za zadanie tworzyć e, piękne obrazy, które mają strzec e, mieszkańców pewnego miasta.
O, pominąłem coś?
Tutaj nie będę <laughs> za dużo zdradzać, bo książka generalnie warta jest odkrycia i warta jest przeczytania, ale no jest taki podobny vibe. Stąd czasami mam taki, że zamiast mówić ash, mówię po prostu Nikaro, ale no jest to podobne. Dobra, zróbmy zdjęcie.
Pasmo gotowe.
<laughs> Czyli jak my rysowaliśmy, właściwie malowaliśmy.
Co dalej?
Aha, możemy otworzyć. Mm, czyli możemy sobie zrobić przegląd mapy. Ok. W dół i w boki. Ok, to tak. Latarnia morska jest rozświetlona. Tutaj mamy... Um, ok, dobra. Mamy podgląd mapy i możemy y, z niej korzystać, żeby zlokalizować, gdzie jeszcze nas nie było i co powinniśmy tutaj jeszcze znaleźć. Gdzie są światła. <clears throat> Okej. Tutaj sobie powoli zagospodarujemy tą ścianę. Czemu nie, jak już mamy taką możliwość, to <laughs> dlaczego z niej nie skorzystać? Zawsze to będzie jakieś ciekawsze. Okej. Jest jedna ściana, a tutaj co?
Nie znosisz tej ciemności, co? Ja też nie.
No nie, oczywiście, że nie. Ale tutaj,
Może razem ją oczyścimy.
tutaj nie możemy. Aha, dobra, czyli ty będziesz chciał, żebyśmy dla ciebie coś namalowali. To będzie ognisko.
Dobrze się spisałem?
<laughs> Jasne, że tak. Aha, jeszcze kolejne kwiaty.
Okej. Aha, okej, czyli możemy sobie tutaj już... Um, no co?
Nie da rady. Potrzebuję superfarby.
No wiem, wiem. Wiem aż, że potrzebuję super farby, ale wybierzemy sobie...
Tak lepiej.
<laughs> Dobra. Malujmy, co? Mogą być tulipany. Pozbędziemy się tej fioletowej mazi za pomocą tulipanów. A tu jeszcze mamy.
Ups, już po superfarbie.
Okej, kolejne.
Nie oczyszczę tego bez superfarby.
Ale nasz dżin nas doładował, <laughs> także możemy od nowa aktywować sobie. Zmieńmy sobie może na inne kwiatki. Czemu nie? Co? Cała ściana jest przykryta tym fioletową mazią, no. Oj, nasz biedny nie może się przedostać. Możesz już? <laughs> Możesz, super. To jeszcze sobie troszeczkę tutaj upiększymy. Co dorzucimy? A może dorzucimy te kwiaty. One są takie też fajnie uzupełniające tło. Okej. No, dawaj. Dawaj aż. Na swoją drogą, wracając do Yumi Malarza Koszmarów, serdecznie polecam tą książkę. Jest warta uwagi i <laughs> myślę, że każdy, kto ją przeczyta lub zna, będzie miał pewne skojarzenia właśnie z Concrete Genie. A tutaj co? A, też kolejne, pokazujesz nam kolejne światła. Dobra. A to dziękuję za wskazówkę. Będzie nam na pewno łatwiej. Tutaj teraz narysujemy sobie <laughs> las. Czemu nie? I rozpalimy ognisko. Nasz tutaj dżin lubi ogniska, więc czemu nie? Kolejne. Mhm. Ty chcesz ważki tutaj? No dobra. A, to nie ważki, to są te motylki fajne. <laughs> Ukończyliśmy strefę. No dobra.
<laughs> Ta fabryka sardynek chyba nigdy nie wyglądała lepiej.
No, bardzo skromny aż. <laughs> Ale to zgadzamy się. Tak? Okej. Mm, tutaj mamy jakiś element. Okej. A, możemy sobie zagrać razem, <laughs> razem z Dżinem. Oj, kartka.
Mam!
Zdobyliśmy kolejną notatkę naszą. I co? Aha. <laughs> I przybiliśmy piątkę.
Okej, to teraz pomożesz mi z tymi drzwiami?
Okej, ale zanim pomożesz nam z tymi drzwiami, to jeszcze sobie tutaj trochę udekorujemy.
To rozjaśnimy też, żeby było troszeczkę jaśniej, przyjemniej. A chcesz drzewa? Dobra. Okej, sorry. Już, już, malujemy ci drzewa.
Masz naprawdę dobry gust.
Malujemy ci drzewa, żeby nie było. Proszę bardzo. Dobrze. Czyli co? Możemy iść... O, jeszcze tutaj coś, zanim pójdziemy. No, schowaj. Aha, kolejny wycinek gazety. No dobra.
Myślałem, że już nas tutaj nie będzie.
<laughs> Co ty tak serduszkujesz tu do nas, co?
O nie, znów te palanty.
Aha. Oj, oj. <laughs> Chciałam, że uda się ich uniknąć.
Nie mogą mnie zatrzymać. Może gdybym biegł po dachach.
Po dachach mówisz aż. No okej. No to pobiegajmy trochę po dachach. <laughs> Czemu nie?
Kurczę, potrzebuję tej kartki. Mogę ich odciągnąć.
Mhm. Będziemy mogli odciągnąć.
Hej, złapcie mnie!
Chodź, mięczaku.
Odciągnijmy ich jeszcze trochę dalej.
Ukrywają.
Ej, tutaj jestem!
Mógłby wreszcie zajarzyć.
Uciekam wam!
Ta, lepiej się ukryj!
Dobra. To możemy się wrócić. Jak...
Na pewno go widzi!
<laughs> Oj, tu maki.
Świetnie.
No to teraz na szybko damy radę?
Au! Mam to!
Damy radę, no.
Chodźmy.
<laughs> Oni tu wrócą? A nie, poszli w jakieś inne, inne miejsce. No dobra, no to póki was tu nie ma, to może sobie ogarniemy ten budynek. Mhm. Tu też widzę, że będziemy potrzebować. Pójdźmy w taki może leśny vibe. Jakieś mniejsze, większe drzewa. Rozpalmy sobie też ognisko. <laughs> Nie aż takie duże. A to co jest tutaj nowego? A, słońce. No okej, czyli rozpaliliśmy sobie słońce. Aha, o nie, tu mamy te fioletowe. Ale tutaj chyba na górze był, um, był przez chwilę, tak mi się wydaje.
Dalej, ustaw się.
Jak?
Nie mogą mnie dostrzec.
<laughs> Był dżin, dobra.
Mówiłem, nic nie jest.
To tak, mieliśmy już te dwa, to wykorzystajmy sobie teraz tego.
Pokaż! O nie, znowu pudło.
<laughs> A, będziesz taki trochę powyginany. Dobra, mamy jakiś nowy element i są to uszy. No dobra, no to damy sobie uszy.
A, przejdzie ci.
E, teraz może damy sobie jakieś dodatkowe elementy. Tworzenie tych stworków jest naprawdę fajne.
Leci!
Jest bardzo ciekawe.
O nie, znowu pudło.
Mhm. Dobra, teraz może damy sobie jeszcze te rogi.
Przygotuj się. Strzelam! Mówiłem, nic ci nie jest.
A czemu nie? I, i, i te zawijasy jeszcze.
Niska!
<laughs> A ostatnie co dodamy, to dodamy ogon.
Jeszcze raz. Dalej, ustaw się.
No i ożywiamy. Znowu biedny pokraczek. <laughs>
Odbicie!
Okej, zamienił się w słuch, czyli co?
Leci!
Użyliśmy tych długaśnych uszków. Ale oni są tu teraz, tak?
Dobra, teraz się uda.
A nasz dżin gdzie poszedł? Dasz radę przyjść
Ustaw się.
tutaj? Czy nie?
Nie bądź beksa.
A, gdzie jest ten nasz dżin? A tam jest nasz... O, tutaj kolejne.
Mam ją.
<laughs> Mamy kolejną kartkę.
Wszystko zaplanowane, co? Okej.
Okej. A tutaj co jest? A też kartka. No proszę. Czyli kolejny dżin. A tutaj? O, też kartka.
Znów na miejscu.
Okej. Czyli musimy sobie namalować te kwiatki, żeby zadowolić naszego kolegę. I drzewa, tak? I chcesz jeszcze drzewa. No dobra.
Gotowe.
<laughs> Następne trofeum. Normalnie dzisiaj trofeum za trofeum nam spada. Ale...
Tylko nie kichaj.
No nie. <laughs> Dobrze. Czyli mamy tutaj... E, rozświetliliśmy sobie przy okazji, ale też naładowaliśmy sobie pędzel. Dobra. To chodźmy tutaj do tyłu, tam gdzie mieliśmy, e, gdzie mieliśmy tą ścianę. O, jest. Tutaj mieliśmy tą ścianę. No to co? To spróbujmy. Najpierw sobie wybierzemy element. A tutaj mamy coś nowego, tak?
Mm, będę do tego potrzebował superfarby.
A co to jest w ogóle? Nie możemy. No dobra, no to spróbujmy.
Dużo lepiej.
A, czyli to są teraz takie drzewa. No pięknie.
Ładnie. Elegancko. <laughs> To teraz jeszcze sobie e, gwiazdy może na namalujemy.
To by było na tyle.
Aha, nie, musimy sobie...
Tam nie pomaluję. Muszę to oczyścić superfarbą.
Dobrze, już. To biegniemy znowu się naładować. No, kolego, naładujesz nas? A tutaj też będziemy cały budynek. Ale zaczniemy sobie od tamtego, skończymy, myślę, dzisiaj tamten budynek jeszcze, żeby już mieć go z głowy. A tu coś jeszcze?
Gdzie tylko nie pójdę.
A tu jesteś jeszcze bliżej, no dobrze. <laughs> Okej, mamy wybrane gwiazdy.
Posprzątajmy tu.
Okej, czyli rozświetliliśmy sobie. Mamy już tutaj e, wszystko chyba odblokowane z tej mazi, więc jeszcze tutaj sobie dodatkowo bierzemy, a też niech będzie to drzewo. Całkiem ładne są, takie przyjemne dla oka, więc tak zrobimy. Okej, rozświetliliśmy tą stronę. Mm. No co tutaj nam ktoś mówi, że ugly? Nie. Tutaj też <laughs> możemy sobie pomalować, zamalować ten brzydki obraz. Nikt nie będzie nam mówił, że tu jest brzydko. Damy sobie słoneczko. Okej. Tutaj u góry coś mamy.
Znów te matoły.
Mhm. Dobra. Ten, ten budynek w sumie mamy już chyba zaliczony. No, schodź. Aż. Proszę cię. No, ależ ty jesteś aż. No, zeskakuj. Dobrze, zeskoczyliśmy. Nie au, tylko zeskakuj. Tu mamy rozświetlone. Tutaj te elementy mamy nierozświetlone. A, tutaj jeszcze. Dobra. To jest nadal ta część budynku. Ok. Damy sobie sosnę. Ok. Damy sobie też słoneczko. Z tej strony też może być. Czemu nie? E, teraz tak. A może sobie wybierzmy te elementy i wybierzmy sobie ważki.
Będą pasować do <laughs> tego elementu. Tutaj jak nam się rozświetlają też um, lampki, to też wyrastają nam jakieś roślinki, jakieś takie miasto robi się ciekawsze zupełnie, więc to też jest <laughs> okej.
No, czemu nie?
Nie wiem, do czego aż tutaj mówił. A to? A, to było to inne drzewo.
Nie mają nic lepszego do roboty?
No chyba nie, aż skoro tutaj sobie siedzą cały czas. Okej. Tutaj mamy rozświetlone. Ładnie. Tutaj też rozświetliliśmy.
O nie, znowu pudło!
Oni mnie jeszcze nie widzą? Jak to możliwe w ogóle?
Niedobrze.
O nie! O nie!
Dalej, łapiemy go!
Uciekaj! Aż uciekaj!
Oddawaj!
O nie!
Nie wiesz, jak tego używać.
Czyli naprawdę musimy ich unikać i to tak konkretnie musimy ich unikać. A nie, zabrali mi mój pędzel. No nie. Oj, wiecie co?
Może stąd odejdą.
No, dawaj aż. Musimy ich bardziej unikać.
Bardzo dojrzałe.
Oh. Oj, dzieciaki, naprawdę. Aha. Jeszcze tutaj coś. Ale zyskaliśmy kartkę, więc może dobrze, że tu przyszliśmy. Hmm. Dobra. Spróbujmy jeszcze tutaj przejść. O, kolejna kartka.
O, to wygląda wyjątkowo.
I tu. <laughs> Tam też jest kartka?
Hmm, a co to takiego?
O właśnie, co to? A, nie wiem. No, ale gdzie my zawędrowaliśmy w ogóle? Chyba w te okolice mieliśmy na razie nie przechodzić.
Auć!
Dobra, tu są te nasi znajomi. Tutaj są.
Nigdy nie siedzą w domu.
Dobrze. Wróćmy <laughs> może na razie na jakiś dach. I spróbujmy. Mm, tutaj jesteście? Nie. No to dobra. Spróbujmy. Aż, proszę cię, zejdź.
Au!
Nie krzycz aż. Dobra, czyli tutaj mamy kolejny element. Gdzie mamy te nasze... Gdzie są nasze dżiny? Ostatnio był tutaj. Gdzie wyście się podzieli? Hmm. Oj, dobra. No to niech będzie. Rozświetlimy sobie na razie tutaj, dopóki nie spotkam jakiegoś dżina i nie naładuje nam pędzla, to będzie ciężko, żeby odblokować pozostałe elementy, więc może sobie tutaj na razie rozświetlmy to, co mamy. Ok, schowaj pędzel na razie. Jest ok. I znajdźmy jakiegoś dżina. Gdzie jesteście, chłopaki? Było tu was dwa. Dwóch was tu było. Gdzie jesteście? Tutaj? Chyba że was skasowało. Wróćmy na chwilę, bo tutaj na pewno był jeden.
Ach, lepiej się schowam.
Nie ma.
Niska!
No nie.
O nie, znowu pudło!
No nie, no gdzie są te nasze dżiny? Ah. Dobra, no to na razie spróbujmy na, namalować te elementy tam, gdzie możemy i będziemy się zastanawiać potem, jak <laughs> znajdziemy w końcu nasze, naszych towarzyszów, naszych kolegów. Tutaj jeszcze możemy. Tutaj też będziemy mogli jeszcze tą ścianę pomalować. Okej. No ale tutaj już dalej nie możemy. Schowaj na razie. Hmm. Gdzie są te nasze dżiny? Stąd przyszliśmy, więc to na pewno, na pewno nie tutaj. Dobrze. W każdym razie myślę, że to też jest dobry moment na zakończenie dzisiejszego odcinka i postaram się znaleźć dżiny, żeby móc naładować pędzel i ruszyć już dalej z, z renowacją tego miasta. Natomiast w tym <laughs> momencie, dopóki ich nie znajdę, nie ma za bardzo sensu błąkanie się, bo nie możemy nic odblokować dalej. No nic. W każdym razie dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i mam nadzieję, że do rychłego usłyszenia.